Mm. Cześć widzowie, z tej strony G R Marchocice. Czekajcie chwilę. E, Z tej strony G R Marchocice się z wami wita. Czekajcie chwilę, przyciszę. Mm. Yy, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Powinno mnie słychać bardzo dobrze. Ta, tak, wszystkim. Z tej strony G R Marchocice serdecznie was wszystkich witam na moim kanale po długiej nieobecności, ale to związane ze szkołą, mm, z praktykami, bo czasami przychodzę mega zmęczony z tych praktyk, ale to już yy, ogólnie w porządku. Yy, ogólnie zatrudniłem sobie dwóch pracowników, ale chyba zaraz, bo no dobra, trochę teraz trzeba. No i widzicie, słuchawek na razie nie mam, nie posiadam, bo mi się trochę rozwaliły. Nie wiem, czy będę jakiś kupował. Możliwe, albo postaram się naprawić. No i widzicie, tak sobie ciupę, to będzie taka to będzie dalej kontynuacja serii, tylko to będzie trochę inna seria. Nie no, ta sama, tylko się będzie różnić tym, że nie będzie w, nie, na niej e, tych zwierząt. Będzie tylko zboża, zboża będą tylko i wyłącznie. Taka decyzja padła. Mam oczywiście trzy ciągniki. Case'a, y, nie Case'a, dwa John Deere'y i trzydziestkę. Yy, trzydziestka na chwilę obecną nie ma na, do niej prac. Yy, talerzówką widzicie sobie pracuję. Pracuję sobie talerzówką i John Deere'em. Drugi John Deere przy, przy, przy przyczepach, przy żniwach jeździ.
Równie jak wstawał, zakiwanek.
No. Widzicie sobie powoli działamy. Nie wiem, czy będzie mnie dzisiaj dobrze słychać. E, więc nie wiem, jakby mnie źle było słychać, to przepraszam. Ale no, co ja poradzę, tak? Muszę, postaram się jak najszybciej zrobić słuchawki. Postaram się jeszcze jutro coś nagrać. Będę się starał codziennie coś wrzucać.
Yy, chcecie, żebym zro-, y, ponagrywał, jak kończę tutaj żniwa i, i przygotowuję się do, tak jak jest w realnym życiu, y, zrobić serię, jak będę szybko kończył żniwa na tej serii i przygotowywał się do siania. Czy, czy mam to zrobić poza odcinkami? Widzowie, możecie pisać tam w komentarzach. Przypnijcie hashtag, y, hmm, hashtag talerzówka, ja wam przypnę serduszko. Tu będzie rzepak siany. Hmm. Tak, postanowiliśmy, że będzie rzepak siany na większości polach. No. Dobra, lecimy po tą talerzówę, żeby robić. No. Widzicie, jak wygląda sytuacja. Czekajcie chwilę. O, tak jak teraz powinno być dobrze. No więc dobra, do góry podnosimy. Do góry podnosimy. Opuszczamy. I ogień. A to nie jest jakiś nowy, no to jest z tych nowszych John Deere'ów, ale to jest mały John Deere'ek. Tam mam trochę starszego John Deere'a. No. Możecie później pisać w komentarzach, ja, ja, jakiego John Deere'a y, y, później większego kupić, ale to dopiero jak będziemy mieli więcej ziemi. Bo na razie tą, co mamy ziemię, to obrobimy tymi dwoma John Deere'ami bez problemu. No. I co tutaj więcej mówić? Wy widzicie sobie powoli talerzuje. Chłopaki atakują, widz-, y, słyszałem, że chłopaki niektórzy już pokończyli z kukurydzą. U, u kolegów ju-, już pomagają kosić kukurydzę. Mm. Tak. Widzicie, no. Czekajcie chwilę.
No. No. I co by dalej? Co tam jeszcze chcecie wiedzieć, widzowie moi drodzy? Czekajcie, bo zamykam sobie drzwi. U mnie wszystko w porządku. Kolano już mnie mniej boli, bo tam ostatnio miałem problem z kolanem. Chyba się okazało, było znowu stłuczone, ale to już, już pół biedy z nim. Udało mi się jakoś to wygoić, żeby mnie przynajmniej nie bolało. Do tego stopnia, żebym dał radę chodzić. No i widzicie, tak sobie talerzuję, stalerzuję. Postaram się dzisiaj stalerzować całe pole. No, będziemy talerzować dzisiaj całe pole. Czekajcie chwilę. O, o. No i widzicie. No. Mm, tak, wszystko w porządku, sami widzicie sobie talerzówką. Mykam. Stalerzuję, stalerzujemy po ściernisku. Mm. I będziemy czekać tak jak jest w realu, bo tamto. Takie po prostu kupiliśmy ziemię z, z... Ale no, no. Pokończymy to wszystko i zrobimy tak, żeby było w, jak w realu. No. No widzicie, sobie ciupię. Tak, ciupę, ciupę sobie. I co? Widzicie, o. Elegancko idzie. Postaram się jutro coś wrzucić. Może trochę. Widzicie tutaj, nie wiem, widzicie, bizonik kosi. Ładne pszenżyto w tym roku jest bardzo ładnie sypie. Pszenżyto ładnie w tym roku u nas w farmingu sypie, ale to jak to było pszenżyto, to to będzie w tym roku owies. Nie ork. Pszenica, o, tu będzie pszenica. Tak, tu będzie pszenica. E, I oczywiście możecie pisać, czy w komentarzach, czy robić kostki, czy robić okrągłe baloty. I tak bydła nie ma, najwyżej by się kostki sprzedało, czy baloty, to zależy od was. Oczywiście propozycje wasze czekam w komentarzach na wasze propozycje.
Widzicie, jutro. Postaram się teraz codziennie coś wrzucać. Krótkie, bo krótkie, ale będzie, będziecie wiedzieć, co się ze mną dzieje. E, oczywiście jest taki problem, nie wiem, coś mi się popsuło z Facebookiem. Nie chce mi się już zakładać nowego Facebooka, bo już mam tego dość, wszystkiego, co związane z Facebookiem. Yy, większość znajomych będzie mi musiała podać po prostu. Większość osób mi będzie musiała podać swoje numery telefonów, będzie lepiej. Będę pisał z nimi es em esy z większością osób, których znam, bo niestety inaczej się nie da. Nie da się, nie, ja mam tego już dość. A ja mam es em esy nielimitowane do, do wszystkich, więc no. Do wszystkich sieci, więc no. Ja mam gdzieś te messengery i te wszystkie ogólnie Snapchaty to... No mam Snapa, no i co z tego? Ja nawet nie, nie no, umiem używać Snapa, nauczyłem się, ale no. Dobra, widzowie. Ja się będę z wami żegnał. E, trzymajcie się, do zobaczyska. Z tej strony G R Marchocice robił kan-, film. E, no. Subskrybujcie, udostępniajcie, łapkujcie, udostępniajcie, żeby jak największa ilość odbiorców była. Trzymajcie się, do zobaczenia. Udanej akcji kiszonka życzę, powodzonka. Kurde, czekajcie. Mm. Mm. Trzymajcie się, do zobaczenia.